Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o mikrodiscektomii. Mikrodiscektomia, czy warto? Przebieg i rehabilitacja. Mikrodiscektomia to popularny zabieg usuwania przepukliny międzykręgowej kręgosłupa. Wykonuje się go w znieczuleniu ogólnym i charakteryzuje się on 90% skutecznością. Należy jednak wiedzieć, że nie zawsze jest on rozwiązaniem na problemy z wysuniętym dyskiem. W tym nagraniu dowiesz się, jaka jest skuteczność mikrodiscektomii, na czym polega ten zabieg chirurgiczny, w jaki sposób przygotować się do zabiegu, kiedy zachodzi konieczność przeprowadzenia operacji, ile trwa i na co zwrócić uwagę w trakcie okresu rekonwalescencji. Czym jest mikrodiscektomia kręgosłupa? Mikrodiscektomia, czyli mikrodekompresja, to minimalnie inwazyjna chirurgia kręgosłupa, której celem jest usunięcie dyskopatii w dolnej części kręgosłupa. Zabieg polega na usunięciu części dysku międzykręgowego, który na skutek wysunięcia z kanału kręgowego uciska nerw rdzeniowy, wywołując ból kręgosłupa oraz i lub drętwienie jednej z kończyn. Najczęściej wykonywana jest mikrodiscektomia odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Dużo rzadziej wykonuje się zabieg na odcinku szyjnym lub piersiowym. Ucisk na korzeń nerwowy może być spowodowany wybrzuszeniem dysku lub też oderwaniem jego niewielkiej części, która uciska korzeń nerwowy. Jakie są wskazania do zabiegu mikrodiscektomii? Mikrodiscektomia wykonywana jest w przypadku występowania przepukliny jądra krążka międzykręgowego. Jest to jednak ostateczność. Nie zawsze operacja przepukliny kręgosłupa jest konieczna. Pierwszym krokiem w przypadku leczenia tego typu przypadłości zawsze jest fizjoterapia. Kluczowe staje się dokładne określenie stanu zdrowia pacjenta, na podstawie którego fizjoterapeuta ustala indywidualny plan terapii. Często przeprowadzane są testy ruchowe i czuciowe, analizuje się również intensywność problemu i jego powiązanie z innymi schorzeniami. Na leczenie operacyjne wysyła się pacjenta dopiero wtedy, gdy fizjoterapia nie przynosi efektów. Ból utrzymuje się albo jego intensywność wzrasta, następuje osłabienie mięśni i ograniczenie czucia, pojawia się zespół ogona końskiego. Dodajmy, że wcześniejsze zastosowanie fizjoterapii sprzyja również rehabilitacji po zabiegu.
Takie podejście pomaga pacjentom lepiej przygotować się do operacji i przyspiesza czas rekonwalescencji po mikrodiscektomii. Jakie są zalety mikrodiscektomii? Cała procedura operacyjna jest mało inwazyjna i charakteryzuje się wysoką skutecznością. Nie trzeba również specjalnie przygotowywać się do zabiegu, a czas jego trwania zamyka się w około 2 godzinach. Dodatkowo bardzo szybko pacjent zostaje wypisany ze szpitala. Do zalet mikrodiscektomii możemy zaliczyć szybki powrót do zdrowia, niską ingerencję w struktury kręgosłupa, ograniczenie urazów mięśni pleców, mniejszy ból związany jedynie z niewielkim naruszeniem struktur mięśniowych w okolicach kręgosłupa, wysoką skuteczność terapii ponad 90%. Jak wygląda zabieg chirurgiczny? Usunięcie części dysku wykonuje się w znieczuleniu ogólnym. Pacjent leży na brzuchu w pozycji, która sprzyja rozcięciu przestrzeni międzykręgowych. Chirurg robi 2-3 cm nacięcie na skórze. Następnie przecina powięzi i odwarstwia mięśnie przykręgosłupowe. Odciąga je od kręgosłupa w taki sposób, aby ich nie uszkodzić. W ten sposób dociera do struktur kostnych. Chirurg musi jeszcze przeciąć więzadło żółte, a następnie przesunąć worek oponowy i nerwy w nim umieszczone, aby dotrzeć do wysuniętej części dysku międzykręgowego. Pod nimi znajduje się już przepuklina, którą należy wyciąć. Najczęściej zabieg usuwania przepukliny jądra miażdżystego wykonuje się metodą endoskopową, wykonując małe nacięcie w dolnej części pleców oraz wykorzystując mikroskop, mikrokamerę oraz mikronarzędzia do wycięcia zbędnej części dysku. Dodajmy, że ilość usuniętego dysku różni się w zależności od przypadku. Zawsze jednak chirurg usuwa tylko tę część, która uciska nerwy rdzeniowe, nie więcej. Sama operacja przepukliny kręgosłupa trwa 1 do 2 godzin, w zależności od przypadku oraz doświadczenia lekarza wykonującego zabieg, a pacjent często wypisywany jest po jedno-dwudniowym pobycie w szpitalu. Jakie jest przygotowanie do zabiegu? Konieczne jest wykonanie badań takich jak EKG, RTG klatki piersiowej czy rezonansu magnetycznego. Potrzebne są również badania krwi, w tym głównie morfologia, elektrolity, badanie krzepliwości oraz jej grupy. Warto wiedzieć, że przy chorobach przewlekłych nie wolno wykonywać operacji w znieczuleniu ogólnym. Skuteczność mikrodiscektomii. Procedura operacyjna mikrodiscektomii tylko w niewielkim stopniu ingeruje w struktury kręgosłupa, sprawiając, że efekty odczuwalne są już w pierwszej dobie po operacji. Ból kręgosłupa związany z uciskiem na nerwy mija od razu. Trochę dłużej, bo od kilku tygodni do miesięcy regenerują się struktury nerwowe.
Po operacji możesz więc nadal odczuwać drętwienie i mrowienie kończyn, ale z czasem powinno ono ustąpić. Jedynym bólem, z którym będziesz zmagał się po zabiegu, stanie się ból po niewielkim nacięciu w części lędźwiowej kręgosłupa. Szacuje się, że skuteczność mikrodiscektomii wynosi nawet 90%. Oczywiście w niektórych przypadkach, około 15%, mamy do czynienia z tak zwaną nawrotową przepukliną, czyli sytuacją, w której dysk ponownie zaczyna wywierać ucisk na nerwy. Dlatego tak ważny jest nie tylko zabieg, ale także zmiana trybu życia po operacji, odpowiednia rehabilitacja i ćwiczenia kręgosłupa. Rehabilitacja i postępowanie po operacji. Rekonwalescencja po mikrodiscektomii przebiega indywidualnie w zależności od pacjenta, jego stanu, możliwości i ilości wyciętego dysku. Przez pierwsze kilka tygodni nie należy zbytnio przeciążać kręgosłupa. Przydadzą się jednak lekkie ćwiczenia i ruch, który odżywi i nawodni dysk. Warto zwrócić także uwagę, aby przez pierwszy tydzień nie chodzić zbyt długo, maksymalnie 3 godziny w ciągu doby. Unikać siedzenia nawet przez miesiąc po zabiegu. Przez pierwszy tydzień siadaj tylko przy czynnościach fizjologicznych. Przez 2 tygodnie nie należy wykonywać gwałtownych ruchów, nie pochylać się, nie dźwigać, nie wykonywać również rotacji, czyli skrętu kręgosłupa. Leżeć raczej w pozycji horyzontalnej lub na boku, ale przy dobrze dobranym materacu. Nie kierować samochodem, a jeśli musisz już gdzieś podróżować, usiąść w takiej pozycji, aby kręgosłup ustawił się pod kątem 45 stopni. Szacuje się, że czas rekonwalescencji wynosi od 1 do 3 miesięcy. Ogromną rolę w procesie gojenia i zdrowienia odgrywa rehabilitacja. Wykonywanie prostych ćwiczeń kręgosłupa, nie obciążających plecy, można wdrożyć do rutyny jak najwcześniej po operacji. Oczywiście pod okiem doświadczonego fizjoterapeuty, który stopniowo będzie zwiększał intensywność ćwiczeń. Często przez pierwsze 2 tygodnie zaleca się także noszenie gorsetu lędźwiowego stabilizującego. Nie trzeba jednak go nosić 24 godziny na dobę, skorzystaj z niego tylko gdy musisz wyjść na zewnątrz czy podeprzeć swój kręgosłup. Podsumowanie. Mikrodiscektomia odcinka lędźwiowego zaliczana jest do grupy leczenia małoinwazyjnego, choć wysoce skuteczna, zawsze jest ostatecznym rozwiązaniem przepukliny międzykręgowej tuż po fizjoterapii. To w pełni bezpieczny zabieg, którego powikłania chirurgiczne są niewielkie, a efekty w postaci ograniczenia bólu widoczne są od razu. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.